Witajcie, witajcie moi drodzy. Dzisiaj bardzo szybki w przygotowaniu, ale bardzo pyszny morszczuk w sosie zielonym. Będziemy potrzebować, tutaj mam cztery filety morszczuka. To był morszczuk mrożony, także pewnie też znajdziecie merluza po hiszpańsku. Mam tutaj pół łyżeczki do sosu, pół łyżeczki mąki. Mam tutaj małą, małą taką szklaneczkę białego wina, sól, groszek z puszki, sos Mery, który też Wam w linku zostawię i oczywiście oliwę z oliwek. Tutaj mam już patelnię. Najpierw y, oliwę wleję, podsmażę troszeczkę filety i później zrobię sos. Na rozgrzaną oliwę z oliwek dwie łyżki. Już tutaj położę filety morszczuka. I tak je tylko lekko zarumienię z każdej strony. Później je przełożę i zrobię sos. Morszczuk już gotowy. I teraz, moi drodzy, wlewam wino. Wlewam tutaj, wsypuję te pół łyżeczki mąki. Zrobi mi się tutaj sosik. Ok, taki lekko zagęszczony sosik. Wlałam sos Mery, też wymieszam. No, pozostały nam, pozostał mi groszek, szczypta soli. Słuchajcie, pachnie już niesamowicie. Teraz jeszcze tylko tak poruszam i na górę ułożę te nasze filety. One się troszeczkę tutaj jeszcze nam e, podduszą i będzie gotowe. Już na wyłączonym ogniu, bo wiecie, że ryba, przynajmniej biała, nie musi być spieczona, bo wtedy po prostu całą tą soczystą swoją, e, ten swój smak soczysty gubi, robi się sucha jak papier. Także tutaj parę minut i zaraz już będziemy przekładać na talerze. I tak, moi drodzy, prezentuje się morszczuk w zielonym sosie. Bardzo pyszny, aromatyczny, e, ponieważ sos Mery zawiera czosnek. E, zobaczycie później w linku, jak zrobić taki sosik. No i tyle. Widzicie, szybciutko, dziesięć minut, obiad gotowy. Coś takiego innego, egzotycznego. No i dziękuję Wam bardzo, że jesteście na moim kanale, że mnie obserwujecie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to oczywiście wciśnij dzwonek i oglądamy się znowu w następnych odcinkach. Ciao!